Teraz czas na Krzysztofa Stanowskiego i jego pytania. Zapraszamy na środek studia.
Ja bym poprosił pana Rafała Trzaskowskiego.
Zapraszamy.
Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
I oczywiście trzydzieści sekund na zadanie pytania. Krzysztof Stanowski.
Ja niestety mam ten minus, że bywam osobą upierdliwą. Jeśli ktoś mi nie odpowiada raz na pytanie albo próbuje tą e, odpowiedź rozmydlić do przesady, to zadaję to pytanie po raz drugi. No bo mam cytat pana świeży, że na naszej granicy trwa wojna hybrydowa. Putin i Łukaszenka sprowadzają ludzi z całego świata, nastawiają ich agresywnie, żeby szturmowali naszą granicę. Ja dopytam, w którym momencie ta sytuacja się zmieniła? Bo ja przeoczyłem ten moment, w którym skończył, skończyli się migranci, których powinniśmy utulić, a zaczęli się agresywni najeźdźcy. Myślę, że wielu Polaków ten moment zgubiło.
Pytanie.
Tylko pan ten moment zna.
Dobrze, dobrze, panie,
Tylko chciałbym, żeby pan się podzielił konkretną datą albo wydarzeniem.
Półtorej minuty.
panie Krzysztofie, ja bardzo chętnie wytłumaczę. A mianowicie w dwa tysiące piętnastym roku mieliśmy do czynienia z prawdziwym kryzysem migracyjnym na Morzu Śródziemnym. I wtedy, co ja mówiłem jako minister spraw europejskich, że trzeba na twardo utwardzić granice. Mówiłem o tym, że jeżeli będzie presja ze strony Ukrainy, to w tym momencie nie będziemy przyjmowali żadnych innych uchodźców, dlatego że wykonamy swoje zadanie. I to się niestety ziściło wiele lat później, w momencie, kiedy się w dwudziestym drugim roku rozpoczęła wojna. I wtedy jasno, dzięki solidarności całego narodu polskiego, zostaliśmy zwolnieni tak naprawdę z jakichkolwiek innych obowiązków, bo to jest zapisane w unijnych dokumentach przyjmowania kogokolwiek innego. I zaczęła się wojna hybrydowa wtedy na granicy, kiedy Putin rozpoczął destabilizowanie Polski i całej Europy. W trakcie wojny od dwudziestego drugiego roku to się zaczęło rozkręcać coraz bardziej, dlatego że Putin chce po prostu zdestabilizować Europę i Polskę.
Czyli kiedy?
I wtedy jeszcze raz panu przypomnę, co robił Szefernaker i co robił PiS? Zostawił dziurawą granicę, nie umieli jej zabezpieczyć. Rozdawali wizy na lewo i na prawo. Tak, warto to przypomnieć. I w momencie, kiedy myśmy chcieli system uszczelnić wizowy, głosowali przeciwko w Sejmie i tylko nam się udało zabezpieczyć granicę. Ale ja bardzo chętnie z panem na ten temat dłużej porozmawiam.
Tak? Przyjmie pan zaproszenie?
Tak. Nie, ja zapraszam do siebie, bo ja też mam na YouTubie swój kanał.
Dobrze, może być u pana.
Też go chętnie zareklamuję. Też jestem kandydatem.
Dobrze, jak chce pan trochę zasięgów i subów, no to mogę to pewnie zapewnić.
Super. No to jesteśmy umówieni u mnie na YouTubie.
Dobrze, jesteśmy umówieni.
A tymczasem jeszcze trzydzieści sekund Krzysztofa Stanowskiego.
Bardzo się cieszę.
Czas na ripostę.
Panie przewodniczący, sprawdziłem w Google. Nie ma żadnej pana wypowiedzi sprzed wyborów parlamentarnych, która zawiera słowa wojna hybrydowa. Wymyślił pan to hasło dopiero, gdy Platforma doszła do władzy i ten zły PiS już przestał być odpowiedzialny za sytuację na granicy. Za to da się znaleźć Da się znaleźć
Myśmy w Unii to tłumaczyli od lat.
Krzysztof Stanowski teraz.
pana list, gdzie pan pisze: migranci, uchodźcy, w tym kobiety, dzieci i osoby starsze, doświadczają bólu, głodu i zimna, pozbawieni są opieki prawnej oraz medycznej. Pan się za tymi ludźmi wstawiał i nagle po objęciu władzy oni stali się najeźdźcami, którzy szturmują naszą granicę.
Tymi, którzy byli w Polsce, którym trzeba pomóc?
To jest, Całkowity brak konsekwencji. Już nie mówię o e, zielonej granicy, o Barbarze Kurdej-Szatan zapraszanej na Kampus Polska.
I do kropki zmierzamy?
Tu jest brak elementarnej konsekwencji.
Ale to jest nieprawda, dlatego że empatia w stosunku do ludzi, którzy są w Polsce, nie kłóci się z twardym stanowiskiem wobec granicy.
Bardzo dziękuję. Panowie, dziękuję bardzo. Rafał Trzaskowski wraca na swoje stanowisko.
Do zobaczenia.
Za chwilę kolejne pytanie.
Do zobaczenia.
A los chciał, że adresatem drugiego pytania będzie Adrian Zandberg.
Pytaliśmy się, ale raz jeszcze.
Tak jest. My już przegadaliśmy tyle czasu, że trudno
Tak było, to prawda.
Ale trzydzieści sekund na pytanie, proszę.
wymyślić nowe pytanie, ale zapytam pana trochę inaczej, bo panu dobrze idzie w tych wyborach, w tym sensie, że dobrze pan wypada w debatach, dobrze w wywiadach, ludzie panu chwalą, pana chwalą. Czy nie denerwuje pana w takim razie fakt, że nie ma pan żadnych szans na zwycięstwo tylko dlatego, że żyjemy w kraju, w którym się, w którym zarządza się przez sondaże i przez media publiczne, które zieją propagandą? Czy uważa pan, że sondaże należałoby w pewien sposób ograniczyć lub też całkowicie zakazać, bo dzisiaj ludziom się wmawia, że oni nie mają żadnego wyboru poza tym podpowiedzianym przez sondaże, które często są kupowane?
dziewięćdziesiąt sekund odpowiedź.
Ja wierzę w to, że ostatecznie decyzje przy urnach podejmują ludzie, a nie właściciele sondażowni. I było już tak dziesięć lat temu, że był taki prezydent, który był głęboko przekonany o tym, że wygra w pierwszej turze. Wszystkie sondaże tak właśnie wskazywały, okładki opiniotwórczych tygodników tak właśnie wskazywały. No a potem okazało się, że ten prezydent nie został prezydentem, bo ostatecznie siła, realna siła jest w rękach ludzi. I myślę, że wiele się zmieniło przez ostatnie lata w Polsce i to bardzo dobrze widać, jeżeli chodzi o to, jak działają media, ale jeżeli chodzi też o to, jak działa debata publiczna. Myślę, że te ostatnie miesiące bardzo dobrze i wyraźnie to pokazują. Ja wierzę, że zbliżamy się do końca popisu. Zbliżamy się do końca tego wiecznego szantażu, w którym dwie wielkie partie polityczne mają swoje telewizje, mają swoje opiniotwórcze media i nawzajem strasząc nas sobą, mówią, że nie mamy wyboru, musimy na nich głosować, nawet jak się z nimi nie zgadzamy. Możemy zrobić inaczej. I serdecznie Państwa do tego zachęcam. Jeżeli zgadzacie się Państwo z tym rządem, jeżeli rząd Wam się podoba, głosujcie na kandydatów rządowych. Natomiast jeżeli jesteście rozczarowani, tak jak ja, to polecam się Państwa uwadze, bo nie może być tak, że jedyny wybór będzie pomiędzy marnym rządem z jednej strony, a PiSem i Konfederacją z drugiej. I żadni właściciele sondażowni nie będą w stanie stanąć Państwu na drodze, jeśli to wy zdecydujecie, jak głosować.
Dziękujemy. trzydzieści sekund na ripostę.
Jeśli sami zdecydują, to tak. Obawiam się, że dzisiaj jesteśmy manipulowani nawet w galerii handlowej, gdzie wszystko jest ustawione w właściwy sposób i jest odpowiednia muzyczka i odpowiedni zapach rozpylony, byle tylko nasza decyzja zakupowa była po myśli organizatora. A w polityce to już się idzie na chama. Jeśli pan wierzy w to, że sondaże nie mają znaczenia, no to podziwiam pańską naiwność.
Ja wierzę w to, że w demokracji najważniejsza jest siła ludzi.
Uważam, że gdyby sondaże były zakazane, miałby pan szansę w tych wyborach, a że nie są zakazane, to ludziom się wmawia, że ich głosy idą na zmarnowanie. I to jest manipulacja tak gruba i tak zakorzeniona w psychice ludzi, że w zasadzie nie do odkręcenia. Dlatego jako nie polityk panu politykowi bardzo współczuję.
Dziękuję bardzo.
Gramy na takim boisku, jakie jest.
Adrian Zandberg wraca na swoje miejsce.
Dzięki.
A Krzysztof Stanowski powie nam, kto usłyszy jego kolejne pytanie i kto będzie na nie odpowiadał.
Tak, będzie to marszałek Hołownia. Zapraszam. Mieliśmy na mecz razem lecieć, to się nie udało.
Ale obejrzymy go w telewizji, mam nadzieję.
No dobrze, to nie jest to pytanie. Panie marszałku, ja znowu chciałem trochę dopytać, bo mam tą naturę upierdliwca.
Czas start trzydzieści sekund.
No bo przed chwilą usłyszałem, że euro nie, bo czasy się zmieniły. Ale w zasadzie co się zmieniło? Pański zastępca, pan Kobosko, jeszcze w kwietniu zeszłego roku mówił o euro. Pan mówił w kampanii przed tymi wyborami prezydenckimi, że euro to jest sprawa absolutnie kluczowa dla Polski i że to jest zadanie na jedną kadencję parlamentu. No to ta kadencja trwa, jest niemalże w połowie. I teraz nagle pan mówi, nie, czasy się zmieniły, nie straszmy. Co to znaczy nie straszmy?
Formułujemy pytanie?
I na czym polega ta zmiana czasów? Bo myślę, że widzowie też nie do końca wiedzą, co się zmieniło.
Już odpowiadam i bardzo też dziękuję, choć ten wątek oczywiście pojawił się też w wypowiedzi Sławomira Mentzena.
dziewięćdziesiąt sekund.
To jest cud, że pojawiają się jakieś pytania od Sławomira Mentzena, że tak jak tchórzył przed debatą ze mną, teraz nagle jest nabrzmiały pytaniami i nie boi się je zadawać. Widocznie obecność kamer i tego studia jednak ośmiela. Bardzo jasno i wyraźnie zawsze mówiłem, że euro nie jest dogmatem, nie jest sprawą absolutnie fundamentalną i kluczową. Natomiast myśl jest naszym zobowiązaniem, bo myśmy się zobowiązali, żeby przyjąć euro w momencie, w którym wchodziliśmy do Unii Europejskiej. Natomiast czy jest czas na to, żeby w ogóle zacząć procedurę wchodzenia do euro, wejść do mechanizmu R M dwa, to trzeba bardzo precyzyjnie zdecydować. Kiedy jesteśmy dzisiaj, a wiemy, że jesteśmy po rządach PiSu, w procedurze i po pandemii, w procedurze nadmiernego deficytu, kiedy to nie opłacałoby się Polsce, to nie należy takiej decyzji podejmować, nawet jeżeli miałaby się skończyć za cztery czy pięć lat. Więc dlatego mówię dzisiaj, że na te dane, które są dzisiaj, pacjent wtedy miał inną gorączkę. Pacjent wtedy inaczej się zachowywał. Pacjent dzisiaj zachowuje się inaczej, w związku z powyższym piszemy inną receptę. Euro należy wstrzymać do momentu, kiedy nasza gospodarka i otoczenie konkurencyjne będzie pozwalało na to, żeby o tym myśleć. Teraz nie pozwala. I koniec historii. Nie ma tutaj żadnej, żadnego podstępu, tylko jest diagnoza lekarza, który widzi, że pacjent, stan pacjenta się zmienia. Nie może wtedy pisać tej samej recepty.
Nie, nie dostałem
trzydzieści sekund Krzysztofa Stanowskiego.
Ale jakiej?
odpowiedzi, kiedy ten stan pacjenta się zmienił, co takiego zaszło, bo... E,
Pandemia, kryzys z nią związany, procedura nadmiernego
ale pan, pan
Czas teraz jest Krzysztofa
deficytu.
niedawno mówił, że to
Stanowskiego, trzydzieści sekund riposty.
Dobra, dobra, okej.
jest polska racja stanu i zadanie na jedną kadencję parlamentu. Ja pana postrzegałem jako polityka, który nie chce być typowym politykiem, że jak pan coś powie, to potem zdania nie zmieni. A teraz dostrzegam kogoś, kto chce się schować za tym stwierdzeniem, czasy się zmieniły.
Nie. Nie, nie, nie. Nie.
Żadne czasy się nie zmieniły. Gdy pan mówił te, te rzeczy, wojna już na Ukrainie trwała.
Wie pan, nie. Ja jestem uczciwy.
Tylko co się zmieniło, to sondaże się zmieniły, że teraz się okazało, że teraz Polacy tak nie do końca za tym hasłem
Nie. Wtedy były jeszcze gorsze.
Czas minął.
pójdą.
Wtedy były jeszcze gorsze, a szedłem w poprzek nim.
Panowie, bardzo dziękujemy.
To, co się zmieniło rzeczywiście, to rzeczywiście moje zdanie co do tego, czy jesteśmy gotowi, żeby to euro dzisiaj przyjąć.
Z pewnością jeszcze nieraz jeszcze panowie w tym programie będą mieli głos.
Ja nie mam problemu z tym, żeby mówić, że zmieniłem zdanie. Jestem uczciwy.
Z pewnością teraz już czas na powrót
Porozmawiamy o tym dłużej. Dziękuję.
Oczywiście, dziękuję.
do Pulpitów bardzo dziękujemy.
Panowie wracają.
Krzysztof Stanowski, Szymon Hołownia. Teraz drugie pytanie Macieja Maciaka skierowane będzie do Krzysztofa Stanowskiego. To efekt przeprowadzonego wcześniej losowania. Zapraszamy.
Mm, tak, dzień dobry.
trzydzieści sekund ma teraz Maciej Maciak.
Szkoda, że wylosowałem akurat tutaj pana Krzysztofa. Mm,
Co robić?
ale jak już tak, to e, chciałbym zapytać pana o efekty tej pana deklaracji. Ja wiem, że pan startuje dla żartu, e, ale być może też dla żartu złożył pan deklarację, że pan chce pokazać, jak wygląda kampania od środka. Może już pan ma na tym etapie jakieś efekty. E, chyba że tylko pan Mazurek od pana kazał reporterom tak długo przyjeżdżać do Włocławka, aż znajdą na mnie haki. Czy do innych miast też przyjeżdżali?
dziewięćdziesiąt sekund Krzysztof Stanowski.
Bardzo dziękuję za to pytanie. No, szukamy informacji o panu, a nie haków, ponieważ jest pan dość zagadkową postacią. Chciałem się dowiedzieć, kim pan jest. No to jak zadałem to pytanie, to pan się obraził i nie odpowiedział. W związku z czym, skoro pan nie powiedział, no to sprawdzamy u innych osób, kim pan jest, bo jest pan postacią dość zagadkową. Muszę powiedzieć, że moment, gdy nie został pan wpuszczony na debatę do Republiki i później pan czekał siedemset metrów od redakcji Republiki pod moim samochodem, był dla mnie taki trochę dziwny, aż się zacząłem zastanawiać, czy we wszystkich samochodach jest takie świecące się czerwone światełko pod spodem, czy tylko w moim nowym. E, może tylko w czerwonych.
Może tylko w czerwonych.
No w każdym razie było to lekko dziwne i tym bardziej mówię, kurczę, trzeba sprawdzić, kim ten człowiek jest, skoro on jest w stanie wyśledzić w centrum Warszawy mój samochód, e, tylko po to, żeby na mnie zaczekać. No, sprawdzam informacje o panu. Widzę, że pan rozmawia z panem Konstantinem Knirykiem na przykład, który jest propagandzistą rosyjskim. Widzę, że pan chwali, jak to Rosjanie odbudowują Mario, Mariupol i stawiają, tak, i stawiają nowe, piękne bloki.
Mariupol.
Muszę przyznać, że to jest dość kuriozalne. No, na tej zasadzie można odbudować niedługo całą Ukrainę. Zastanawiam się, jaki jest cel pański startu w tych wyborach. Mój jest znany, pański do końca nie jest znany, a wydaje mi się, że może być on bardziej interesujący od mojego.
Proszę państwa, w takim układzie żyjemy w kraju wielkiej szczęśliwości, że tylko trzeba prześwietlić Macieja Maciaka przez najbardziej rozpoznawalnego prezentera dziennikarza w naszym kraju, a życiorysy wszystkich innych kontrkandydatów, którzy będą być może zarządzać naszym krajem, są dla nas nieistotne.
trzydzieści sekund Maciej Maciak.
To gratuluję panu Stanowskiemu postawy obywatelskiej. Wybieracie państwo w takim układzie w ciemno. Będę najbardziej prześwietloną osobą w tej kampanii, za co też w jakiś sposób jestem wdzięczny.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
I zapraszamy Krzysztofa Stanowskiego. Scena jest pana.
Czasami wiele osób mnie pyta, po co ja tak naprawdę startuję w tych wyborach. Startuję z bardzo wielu powodów, ale o jednym z nich do tej pory nie mówiłem. Startuję także dlatego, że zawodowi politycy, którzy rządzili, rządzą, będą rządzić, sprawili, że jestem dzisiaj obarczany odpowiedzialnością, jaką nie powinienem być obarczany. Rzeczami, które nie powinny być na mojej głowie. W tej teczce są nieliczne, znaczy liczne, ale to jest niewielka część kartek, jakie dostałem od przedszkolaków. Od przedszkolaków, które do mnie napisały, żebym ratował ich koleżankę, która zbiera pieniądze, bo Polska Służba Zdrowia takich pieniędzy dla niej nie ma. Nie to powinno być moją odpowiedzialnością. Nie na moim, nie na mojej głowie to powinno być. Zebraliśmy dwa miliony złotych w dwa dni, prawie dwa miliony, ale to nie powinna być moja rola. Ja się dziwię, że mieszkamy dzisiaj, funkcjonujemy w państwie, w którym ministrą, ministrą zdrowia jest nauczycielka języka polskiego ze szkoły podstawowej. To powinno wybrzmieć. Puls, ten słabnący puls polskiej ochrony zdrowia, palec na tym pulsie trzyma nauczycielka języka polskiego ze szkoły podstawowej. A dzieci muszą pisać do mnie, żebym pomógł zebrać milion, dwa, trzy miliony złotych. Czasami to się udaje, ale to jest zadanie polskiego państwa i polskich polityków i mam nadzieję, że któryś z zawodowych polityków weźmie te laurki dla pani ministry, zaniesie jej, może chociaż, może nie pomoże, ale jako nauczycielka polskiego sprawdzi, czy dzieci nie zrobiły błędów w pisowni.
Bardzo dziękujemy. To był Krzysztof Stanowski. Dziękujemy bardzo.